Jerw. Jesteśmy tak blisko.
Usiądź. Lemnoskie wino z wyspy Lemnos. Blisko miejsca mego urodzenia.
Lemnos.
Zakres podróży.
Mogę? Cuchnie jak zgniłe jaja. Nie skisło?
Możliwe.
Ojcze, czemu opuściłeś swoją ojczyznę? Z powodu tamtejszych bogów?
Hmm.
Wiem, że bardzo nienawidzisz bogów, ale Tyr dowodzi, że są i dobrzy. Ty też jesteś. Zabijałeś tylko złych, prawda?
Tak.
A, tak, ale któż to może osądzić?
Cicho, głowo, my możemy. Wiemy lepiej.
Aha. Z każdą chwilą brzmisz bardziej jak ojciec.
Gotów?
Gotów.
Chodź.
Chyba polubię bycie bogiem.
Chodzimy gdzie chcemy, robimy co chcemy, a teraz zobaczymy gigantów.
Tak! Skoro poznaliśmy runę wiodącą do Jotunheimu, możemy wrócić do bramy na szczycie i zrobić użytek z magicznego dłuta.
Nikt nie stanie nam na drodze. Ruszajmy! Kolejne imię. Rota!
Zupełnie jakby ktoś chciał uczcić pamięć Walkirii.
Mimir, czemu Tyr czuł się współwinny za to, co Odyn zrobił gigantom?
Tuż po wykuciu Mjolnira Tyr zorganizował spotkanie dyplomatyczne pomiędzy Odynem i królami gigantów.
Dosyć. Żadnych historii podczas marszu. Skupmy się na drodze.
Rozumiem i popieram. Dokończę później, chłopcze.
Mamy litery tu i tam, ale potrzebujemy reszty dysku.
No to dlaczego Tyr pomagał Odynowi?
Był to dopiero początek Wielkiej Wojny, gdy zwycięstwo było w sferze marzeń, a Jotunowie mogli przechylić szalę w konflikcie Asów z Wanami. Odyn przekonał Tyra, że młot miał tylko odstraszać, był środkiem na wymuszenie pokoju przez pokaz siły. Tyr miał nadzieję przekonać obie strony, że pokój będzie dla nich korzystny. Wiedział, że giganci obawiają się młota, potężnej broni spoczywającej w rękach osób, którym nie ufają, ale ufali Tyrowi. Tyr zawsze widział we wszystkich to, co najlepsze, a wierząc, że Odyn chce zawrzeć pokój, zaprowadził króla kruków do Jotunheimu. Potem sprawy potoczyły się szybko. Giganci przewidzieli podstęp Odyna i ujawnili jego plan wykradzenia ich tajemnej wiedzy. Magią wyrzucili go ze swego świata i przekleli, by nie mógł powrócić. Wściekły Odyn wyładował swój gniew na gigantach Midgardu. Thor uderzał Mjolnirem w każdego giganta, na którego trafił. Nikt nie mógł powstrzymać tej rzezi. I wreszcie z pomocą Tyra giganci uciekli. Wieża zniknęła, podobnie jak giganci z Midgardu, a żaden człowiek ani Bóg nie mógł wkroczyć do Jotunheimu.
Kolejne imię. Geirdriful!
Ktoś, kto kochał Walkirię na tyle mocno? Kto to był? Może królowa?
Przygotuj się, chłopcze!
Uważaj! Za tobą, uwaga! O, tak jest! Byli dość słabi. Niesamowite, że nikt nie znalazł wieży Jotunheimu przez tyle lat. Jak można ukryć coś tak wielkiego? Powiem Sindriemu, że jestem Bogiem. Chcę zobaczyć jego minę.
Nie. Mogłem ci wcześniej wyjawić prawdę. Ale teraz ty nie możesz się wygadać.
Hmm. Mówiłem, musimy wrócić z szyfrem. O.
O! Czemu mamy ukrywać, kim jesteśmy? Sekrety to specjalność Odyna. Nie powinniśmy być otwarci jak Tyr?
Tyr też miał sekrety. Z ważnych powodów, by chronić ludzi. Lepiej być dyskretnym.
To nie znaczy, że trzeba kłamać znajomym albo rodzinie.
Sindri z pewnością by zrozumiał i zrobił to samo. Nie przejmuj się. Co, chłopcze? Pewnie nie możesz się doczekać krainy gigantów.
Ta, ale smutno mi, że podróż już się kończy. O! A co jak dotrzemy do Jotunheimu, a tam nie będzie gigantów?
Dla nas to bez różnicy. Najważniejsze to spełnić życzenie twojej matki.
A! Nigdzie nie idźcie! Za momencik do was przyjdę!
A mogę mu powiedzieć?
Nie.
O czym? Wsadziłeś tę zębatkę do ust? O, zwymiotuję zaraz, nie żartuję. Puszczę pawia.
Nie interesuj się.
O!
Sprawy rodzinne.
A! A, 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 a. Mogę wam wiele powiedzieć na temat rodzinnych spraw.
Eee, niech zgadnę. Twój brat nie jest tak zdolny jak ty i nie zna się na robocie.
No, tak właśnie jest. Ale o co ci chodzi?
O niczym innym nie mówisz. Cały czas. Albo coś z tym zrób, albo się zamknij.
Rozumiem.
Tak! Mamy dość słuchania o małych problemach małych ludzi.
Um, no dobrze. To zabolało. Przyjrzyjmy się waszemu sprzętowi. Chyba mógł. Najwyraźniej nie jestem potrzebny.
Uwaga z lewej!
Niczego się nie uczą, co? I to niby miało nas powstrzymać? Dobra, którędy na górę? Znów nie działa. Wiesz co? Zaczynam wątpić w kunszt Sindriego. Może Brok jednak miał rację. Nieważne. Ja nie myślałem, że coś pokona zarośla Hel.
Czemu tak potraktowałeś krasnoluda?
Nie masz dość słuchania o nim i jego bracie?
Pewnie, ale robienie z niego wroga nic nam nie da.
Powinien znać prawdę, nawet bolesną.
Byłeś nieuprzejmy bez potrzeby.
Prawda jest ważniejsza niż uprzejmość.
Twoja matka uważała inaczej.
Nie była boginią.
No zdychaj! No to koniec z tobą. Może teraz ja ją trochę poniosę.
Nie.
Czemu? Już tylko kawałek. Przecież dam radę.
Czyżby? Po tym, co mówiłeś na jej temat, nie jestem pewien.
Co, że nie była boginią?
Była kimś znacznie lepszym. Nie pozwolę ci jej oczerniać.
Dobra, to nieś ją sam.
Uwaga z tyłu!
Pozamiatane. Mimir, skoro wiedziałeś, że jesteśmy bogami, to po co ta cała historia o tym, że Odyn depcze nam po piętach w podróży do Jotunheimu? Chyba łatwiej wytłumaczyć to tym, że jesteśmy zagrożeniem, które trzeba usunąć.
Nie możemy tego wykluczyć, ale nieznane są ścieżki Odyna, a jego cele...
Ugh, dość już o Odynie i jego głupim rodzie. No proszę, powaleni przez bogów. To pewnie też robota Odyna. Pudło!
Według ciebie i mamy wszyscy bogowie są źli, ale to nieprawda. Tyr nie był, ani Freja. Tylko Asowie są złymi bogami. I wiesz co? Odyn ma rację, jesteśmy zagrożeniem, bo wiemy, jacy są i możemy ich pokonać.
No, może nie wszystkich. Póki co.
Magni robił co mógł, ale przegrał. Nie są od nas lepsi i pożałują tego, że z nami zadarli.